No i co? Miruś wita wieczornie. On tak czeka przy drzwiach. Ja już nie mogę po prostu z nim. On już absolutnie powinien iść do nowego domu. On siedzi wpatrzony w drzwi. Ja już na to nie mogę patrzeć. Mi już serce zaczyna pękać. Jaki sens jest ratowania tych kotów, jak nikt ich nie chce? Naprawdę. Tu jest Rajka. Oczywiście jest przerażona, nawet na mnie nie patrzy. No, jest przerażonym kotkiem. No ale, ale Miruś, Miruś to już spokojnie. Spokojnie Miruś może iść. Tak. No, chodź. Nawet nie ma się z tobą jak za bardzo tu pobawić, bo, bo jest taki tutaj rozgardiaż tych wszystkich zabawek. A jeszcze zobaczymy, bo ja widzę jakieś uszka tam, wiesz? Popatrzmy na uszka. Czyje to uszka? Nowy? Nie, to jest chyba takie uszy po, na boki. To Maura? No tak, to Maura była, tak. I zwiała. Dobrze, chodź kochanie. Naprawdę, najbardziej mi teraz zależy na tobie, wiesz? Bo ty jesteś już taki fajny koteczek. Tak już jesteś towarzyski, byś się tak szybko oswoił z jakimś towarzyskim kotem innym. Czekaj, bo widzisz, co się porobiło? Wszystko się po... Jak to jest? Wszystko się tu zaczepiło, wszystko się tu... <laughs> Musiałam odwiązać. Czekaj, zaraz będę ciebie miziać, dobra? Tylko ustawię inaczej kamerkę. Będę cię łapać. Nastawimy to, dobra? Chodź tutaj sobie tutaj, do, do cioteczki. Chodź do cioteczki, chodź, kochanie. No chodź do cioteczki, chodź. No chodź, kochanie. Chodź tu do mnie. No chodź tutaj, chodź. No tu. Tak jest, tu, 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 tu. Czekaj, muszę jakoś tak cię oszukać, wiesz? Muszę cię oszukać, czymś się tu zasłonić. Nie wiem, na przykład tym. O, tak się zasłonię, żebyś ty tutaj się pojawił w tej okolicy. No chodź. Chodź. Ti, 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 ti. Ti, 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 ti. Aj, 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 aj. Prawie, prawie. No chodź. Chodź. No. Mamy jedyną szansę się pobawić. Patrz, jak to się zakręca, nie? Jak to się zakręca. I się robi coraz krótsze. <laughs> Fajnie główką. Tylko widzisz, ciebie nie widać, no. Ciebie nie widać, jak tam się schowasz. Chodź. No chodź tutaj, chodź. No chodź tutaj. Jak robimy? Zobacz, zobacz. Tu chodź. No tu chodź, bo tu przecież takie nudy. Tu, tu, tu.
A tu zobacz, co to jest. No, co to jest? <laughs> Kituś, Kituń, musisz być poza kadrem. Tak tutaj ładnie sobie siedzisz, naprawdę ślicznie. No dawaj. Dawaj, to tak, pięknie, pięknie, ty niedźwiedziu mały. Ty się robisz taki ładny kotek. Tak ładnie rokujesz. Tak pięknie. O, ślicznie. Ja muszę się do ciebie jakoś zbliżyć, wiesz? I cię capnąć. Chciałabym ciebie troszkę capnąć, troszkę ciebie pogłaskać. A ty już jesteś, tak? Już jesteś taki czujny. Aj, aj, jaki czujny kotek. Jaki czujny, śliczny. Ogonek złapałam? <laughs> No chodź tu. Chodź. Tak. No chodź, bo chciałam cię pomiziać. Niuniek. Niuniek. Chodź, chodź. <laughs> Uciekł. Ojejku. No to sorki. Film nudny. Jak flaki z olejem tak zwane. Teraz tam jest kotek. No chodź tu do mnie. No chodź, bo chciałam wam koniecznie pokazać, że kotka ja już złapię zaraz i zaraz go będę... O. No chodź tu, chodź, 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 chodź. No chodź do mnie. Chodź. No proszę. No proszę. <laughs> Uciekł. No sorry. Ale tak to wygląda, że się po prostu nie da. Złapię go, jeszcze go złapię. Bo on jest tu jedyną nadzieją <laughs> na złapanie w tym pokoju. Na razie chłopczyk sobie pije wodę. Udało się, słuchajcie, złapałam chłopaka. Złapałam chłopaka i fajnie by było, gdyby chłopaczek nam pomruczał troszkę. Myślicie, że to jest możliwe? A proszę, proszę, proszę. Uszka po sobie, ale ja bym chciała, żeby nam pomruczał. O proszę, jaka minka, jaka mineczka śliczna.
No ładny chłopczyk, śliczny, kochany chłopaczek. Nie bój się, nie bój. Oczka dotknęła ciotka, tak? To było straszne. No i pomrucz nam troszeczkę, ty tak ładnie już mruczałeś. A teraz może zapomniałeś już, jak to jest. Dawno nie było sesji kolankowych. W każdym razie każdy widzi, co to jest za dziad. Ale jest kochany i on się na pewno oswoi. No jego to już naprawdę żal byłoby, żeby nie poszedł gdzieś do domu, do kogoś. Przecież to widać, że to jest kotek, który bardzo fajnie rokuje. On się po prostu przełamał. Tak? A proszę cię, pomrucz troszeczkę. Spokojnie, tak. Ładny jesteś, śliczny, zobacz, nic ci nie robię. Nic nie robię kotkowi. Nie. No zobacz, jaki jestem śliczny kotek. No tak, a tak się bałeś na początku, a teraz zobacz, siedzisz na kolanka u ciotki. Ale mruczenia nie dostanę. Nie dostanę mruczenia. Nagrodę, bardzo proszę. Bardzo proszę. <laughs> No i tak, nie wiem, czy go tam dobrze widać, ale koteczek oczka ma zamknięte. Taki grzeczny jest, śliczny, kochany koteczek, taki dobry, taki dobry. A ty się Pawła boisz, czy nie boisz? Hmm? Czy też lubisz facetów? Tak jak Maszka. Maszka też lubi. O, doczekałam się. Mruczy. Mruczy. Bardzo bym chciała, żeby to było słychać. W ogóle to niedobrze, nie założyłam sobie słuchawki, więc znowu dźwięk będzie do kitu. Ale już chyba teraz mi się to nie uda zrobić tego. A może? Spokojnie, dobra? Spokojnie. Jak założymy. Nie bój się. Pięknie mruczy kotek, pięknie. Spokojnie, spokojnie. Okej, teraz już jest słuchaweczka i może...
<laughs> Mam nadzieję, że lepiej było do mikrofonu słychać, jak on ślicznie nam tu pomruczał. Miro powinien iść do kotka, który jest przyjazny i oswojony. Wtedy by szybciutko, bardzo szybciutko by został miziakiem. On jest wesoły, on bardzo chce. No nie potrzebuje już dużo. Chciałabym, żebyś już poszedł, wiesz? No. To żegnamy się z szanownym państwem tym miłym widokiem. Chyba że coś jeszcze się pojawi, jakaś, jakaś okazja do filmu. Chociaż dzisiaj tak rano nawystępowały moje zwierzaczki, że już może wystarczy. Aż nie mam jak wstać, żeby wyłączyć. Tak? Śliczny jesteś, brawo. Łóżka nawet dajesz pięknie. Tak, ciotka oczywiście strzela tymi swoimi rękami po kotku, ale proszę, jaki kotek. Śliczny kotek, śliczny. W ogóle nie trzymany, tak? W ogóle nie trzymany. No zobacz. Jaki ładny kotek. Ręce się zbliżają i kotek nie ucieka, ale strzela ciotka po uszach. <laughs> To jest też dobry przykład, wiesz, dla innych, że ty tutaj mruczysz. Słuchają i się dziwią. Pieski tam są, tak? Ojejku. Ciekawe, czy ty byś się bał piesków. Na pewno. No i słodki jest, zobaczcie. Taki słodziutki, zamyka oczka. No słodziak niesamowity. Bardzo kochany słodziaczek. Tak? Idziesz? No tak. <laughs> I co, źle ci było? Dobrze.